arhn.eu.
Czy myślałeś sobie kiedyś, Jezu, jaki ten mój kibel jest durny? Jak to dobrze, że istnieją takie firmy jak Xiaomi, bo któż by inny, mogące zaoferować twojej toalecie trochę rozumu. Inteligentna deska klozetowa smartmi od tego popularnego chińskiego producenta absolutnie wszystkiego to nie prima aprilisowy żart i naprawdę posadzić można na niej swój kształtny kuperek. Choć ja preferuję nazwać ją trochę inaczej. Przedstawiam wam mój cyberklop 2077. Co w nim takiego inteligentnego? O tym za chwilę. Cyberklop tworzony jest z myślą o rynku chińskim i nie posiada na ten moment swojej międzynarodowej wersji, ale kupując go w sieci, na przykład przez link Łowców Chin w opisie, którzy dostarczyli nam ten produkt do testów, w zestawie znajdziemy też przejściówkę na lokalne gniazdko oraz wodoodporną naklejkę tłumaczącą zintegrowanego pilota na język angielski. Smartmi jest deską uniwersalną i powinna pasować do większości standardowych sedesów, choć czasem trzeba będzie trochę pokombinować. Powiem tak, jeśli mnie udało się podpiąć cyberklop do swojej łazienki, to chyba każdemu się uda. Do pełnej funkcjonalności gadżet wymaga podłączenia do gniazdka oraz dostępu do wody. W opakowaniu znajdziemy filtr oczyszczający H2O z potencjalnych zanieczyszczeń, pełniący również rolę rozdzielacza, który zainstalowany powinien zostać przy dojściu. Niestety w wielu przypadkach dostęp do źródła może być trudny, np. w przypadku toalet podtynkowych czy zabudowanych, takich jak ta. Zmuszony byłem więc na potrzeby tej recenzji wpiąć się do dopływu kranowego z pomocą kilku elastycznych węży, rozdzielaczy i zaślepek. Najpierw zainstalowałem mosiężny rozdzielacz, do którego podłączyłem z powrotem kran oraz drugi wąż prowadzący do toalety. Na końcu węża zainstalowałem filtr Xiaomi. Z boku filtra założyłem zaślepkę, bo rozdzielaniem wody zajęła się wcześniejsza przejściówka i wreszcie z drugiej strony filtra założyłem dołączony do zestawu wąż łączący się z bidetem i zabezpieczony przed zsuwaniem się i przeciekaniem taką oto blokadą. Miłą niespodzianką była instalacja deski na sedesie. Montujemy mały uniwersalny stelaż, na który smartmi wsuwa się i wklikuje. Jego zdjęcie jest potem bajecznie proste i polega na wciśnięciu ukrytego z boku przycisku, który umożliwia jego demontaż w celu poprawek instalacji czy po prostu łatwego czyszczenia. Z drugiej strony deska zakończona jest przewodem zasilającym. Wtyczka przyjmuje bez problemu europejskie napięcie i jest taka dziwaczna z uwagi na zawarty w środku bezpiecznik różnicoprądowy, który odcina zasilanie w przypadku niespodziewanej awarii. Żal jedynie, że końcówka wtyczki nie jest wymienna bądź uniwersalna, bo trzeba bawić się z przejściówkami.
Po tym żmudnym, ale jednorazowym procesie nasz cyberklop jest już gotów do działania. Co takiego mądrego potrafi to cacko? No, po pierwsze to można na nim siedzieć. Wbudowany w deskę sensor wie, kiedy spoczywa na nim ludź. Jest też opcjonalne podświetlenie LED dla tych z nas, którzy nie lubią patrzeć nocą na swoje szokująco olbrzymie przyrodzenia, a także lampa UV dezynfekująca elementy za każdym razem, gdy użytkownik zejdzie z tronu. Dwoma głównymi funkcjami smartmi jest natomiast możliwość podgrzewania deski, by siadając zawsze odczuwać przyjemne ciepełko i, co chyba najważniejsze, zintegrowany, chowający się bidet. Coś, co w XXI wieku powinno być już standardowym wyposażeniem każdej toalety. Po wciśnięciu odpowiedniego przycisku wysuwa się on ze swojego małego schowka, mówi bonjour i wystrzeliwuje strumień wody w celach higienicznych. Pozycję dyszy i ciśnienie strumienia kontrolować można guzikami, a bidet uruchomi się tylko wtedy, gdy deska wyczuwa, że ktoś siedzi jej na twarzy, by zapobiec niefortunnym sytuacjom z wystrzeliwaniem wody poza sedes. Dzięki kontrolce temperatury możemy też podgrzewać tryskającą wodę, by móc szorować butthole przyjemnym, cieplutkim strumieniem. Bidet ma również funkcję higieny intymnej dla pań, aktywujący natrysk z grubszej dyszy, celujący w inny punkt ciała, ale o skuteczności tej funkcji z przyczyn oczywistych wypowiadać się nie mogę. Bidet jako bidet działa natomiast bez zarzutu. Po spełnieniu swojego zadania chowa się znowu do swojego domku, gdzie zostaje automatycznie umyty i zdezynfekowany. Proces mycia i dezynfekcji następuje też przy akompaniamencie odgłosu spływającej wody za każdym razem, gdy usiądzie się na toalecie, więc jest to coś, do czego trzeba się przyzwyczaić. Wszystkie wspomniane wcześniej funkcje kontroluje się z tego oto panelu z prawej strony tronu. Przyciski mówią chyba same za siebie. Od lewej mamy wyłącznik aktualnie aktywnej funkcji, przyciski aktywacji mycia tylnej i przedniej części regionów zakazanych, a także kontrolkę ciśnienia wody i pozycji dyszy. Z prawej masaż. Absolutnie bezużyteczna moim zdaniem funkcja bidetu tryskająca na zmianę ciepłą i zimną wodą, wyłącznik LEDowego podświetlenia i kontrolka temperatury wody w bidecie oraz podgrzewania deski. Ta ostatnia mogłaby działać lepiej. Samo podgrzewanie jest bez zarzutu, ceramiczny element nagrzewa się około 20 sekund, ale miałem nadzieję, że cyberklop będzie nagrzewał się tylko, gdy się na nim siedzi. Niestety nie, deska podgrzewana jest nieprzerwanie, co może być fajne na przykład mroźną zimą, ale zjada przy tym nieodpowiedzialnie dużo prądu. Stąd też w moim przypadku całkowicie nieużyteczna.
Mój werdykt? Sadzałbym tyłek. Jeśli ktoś chciałby mieć w domu sensowny bidet, to jest to opcja zdecydowanie tańsza niż wymiana całego klozetu. Bidety są ogólnie spoko, więc polecam każdemu. Funkcjonalnie, czy co do jakości wykonania, naprawdę nie mam się do czego przyczepić. Deska jest wygodna, prezentuje się ładnie, bardzo podoba mi się możliwość szybkiego odpięcia jej od sedesu w celu czyszczenia i ogólny komfort użytkowania. Jest nawet ten fajny myk z wolno opadającą klapą. Super. Natomiast ubolewam nad tym nieszczęsnym kablem. Jest krótki, więc albo trzeba mieć dość szczęścia i gniazdko zaraz obok sedesu, albo kombinować z przedłużaczami, co nie jest ani estetyczne, ani szczególnie bezpieczne w toalecie. No i brak międzynarodowej wtyczki też psuje trochę ocenę końcową. Ale hej, trzeba trochę wycierpieć, żeby móc powiedzieć, że ma się w domu prawdziwy cyberklop.